Hej, witam, tu Hikaru, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Spore. Jesteśmy w fazie kosmosu i kontynuujemy naszą rozgrywkę. Myślałem sobie, żeby w tym odcinku pozbierać przyprawy, które wydobywa nasza cywilizacja. Ale to nie będzie łatwe, bo mamy tyle tych kolonii, że nie pamiętam, gdzie one są wszystkie. Niestety. Tak więc trzeba będzie tutaj trochę pobłądzić myszką po układach słonecznych. O, tutaj mamy niebieską. A czemu nie możemy? Chyba za daleko, tak? No, 5 na 5. Strasznie szybko to się napełnia. Coś trzeba by było ogarnąć, żebyśmy mogli trochę więcej ich móc mieć. Bo tak co chwilę przelatywać to jest trochę kłopotliwe. Dobra. Może przeszukamy galaktykę. W poszukiwaniu kolejnych jakichś znajdziek i ciekawych rzeczy. Tam zaraz polecimy. O proszę, tutaj mamy coś. Mam nadzieję, że to nie piraci. O, dobra. To nie byli piraci. I co tutaj mamy? Znowu jakieś narzędzie do kolorowania planety. Tym razem możemy zrobić morską zieleń. Zobaczmy, jak to działa. Kolor atmosfery, tak? Nie widzę żadnego zielonego. Nie wiem, o co chodzi. <clears throat> O kurczę, mnie coś chrypa bierze. <clears throat> Sorry ludzie. Nie robię tego celowo. O proszę, kurczę, zobaczcie tutaj. Wszystkie kolory przyprawy. To wypadałoby naprawdę zająć. Ten układ słoneczny. Naprawdę, oj, przydałoby się, przydałoby się. Mielibyśmy wszystko w jednym miejscu. Dobra, gdzie my mamy to, co leży? To jest to.
Dobra, mamy już jakiś klejnot purpurowy. Co za tym idzie, mamy questa już zrobionego. Wracamy do domu i może weźmiemy kolejnego questa, ale najpierw polecimy tutaj, w to miejsce. Czy ja tu byłem? Chyba, nie wiem. Handel. Oni, patrzcie, jak można drogo sprzedać im tą niebieską przyprawę. Zwiększa zasięg lotu kosmicznego. No to kupmy sobie, to się przyda. I jeszcze to sprzedamy. Strasznie fajna cena. Tutaj czy coś jest? Nie, nie ma. Tutaj jest T1. Ale żadnych jakichś ciekawych rzeczy nie ma na tych planetach. Tutaj też T0 i radar nic nie wykrywa. Ja tutaj latam tylko po to, żeby mi odznaczyło, że tu już byłem, żebyśmy mieli świadomość, że musimy tutaj znowu lecieć. A tu niczego ciekawego nie ma. Dobra, zatem wróćmy już. Okej, tutaj mamy dom. Chwila, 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 chwila. Najpierw się doładujemy. I handel. Nie możemy niczego fajnego kupić znowu, a raczej wciąż. Dobra, gdzie mamy lecieć? Tutaj, dobra. Czy już wiemy gdzie? Mamy tu jakichś szkodników, którzy nam bardzo niesympatycznie tutaj niszczą. Pyk. Umarł. Teraz kolejny. Kolejny chory. Jeszcze tylko 3. Dobra, w tamtą stronę.
O, ja niechcący zabiłem resztę, bo się pojawili trochę później. God damn. Gdzie on jest, ten chory? Dobra, dobra. Coś tutaj nie pokazało. To był jakiś bug. Bo nie wiedziałem, żeby była taka plama. O, tutaj możemy sprzedać fajnie naszą żółtą przyprawę. Za 107 tysięcy. To się nazywa, kurczę, sumka. Ja bym kupił większą ładownię, skoro mamy możliwość. No, mamy teraz, zobaczcie, o parę miejsc więcej. To się naprawdę przyda. No, kolonizatron. Kupiłem te kolonizatrony, ale po jakiejś lepszej cenie. I tam, gdzie możemy wydobywać właśnie po 5 przypraw, zwiększyłbym poziom tej planety. Abyśmy mogli właśnie więcej przypraw móc mieć i żeby to nie było na tej zasadzie, że nazbiera się 5 i to już jest maks, nie? Bo to jest trochę denerwujące, że cały czas musimy krążyć. O proszę, kupię właśnie układ słoneczny. Gratulacje, dzięki zastosowaniu środków dyplomatycznych do osiągnięcia trwałego porozumienia handlowego udało Ci się wynegocjować dobre warunki i zakupić ten układ. Dobra, co my tutaj mamy? O proszę, mamy kolejne źródło przyprawy, na to wygląda. Ale musimy tutaj ekosystem zrobić. Nie, a nie, musimy tylko zbadać. Czy co? Zbadać, musimy zbadać. Sorry, ludzie, nie ogarniam trochę. Dobra, jeszcze tylko roślinożerne zwierzątka.
Gdzie one są? Gdzie są nasze roślinożerne zwierzątka? Jak gdybyśmy po prostu je postawili w naszej ładowni zamiast szukać. Nie wiadomo jak długo. O, chyba oni umarli. Bo ich zrzuciłem z zbyt dużej wysokości. Ojej. Nie o to mi chyba chodziło. Gdzie one są? O właśnie, to jest zielona woda. O to mi chodziło. Tutaj mamy tę zieloną wodę, którą wcześniej próbowałem zrobić, nie wiedziałem, o co chodzi. To jednak jest kolor wody, a nie kolor atmosfery. Muszę doczytać następnym razem. Dobra, muszę ogarnąć te zwierzaki. Tutaj coś mamy. O właśnie. Tutaj mamy i potrzebujemy jeszcze jednego roślinożercy, tak? Tutaj jest. No właśnie. I chyba dzięki temu możemy już tutaj tworzyć kolonię, abyśmy mogli zdobywać przyprawy. Tak myślę. Ale nie, <laughs> tutaj mi się nie, to całkowicie mi się tutaj nie podoba to, co tutaj się dzieje. Musimy po swojemu to wszystko zrobić. Oczywista oczywistość. Jak żeby inaczej. Dobra. I jeszcze tylko praca. A, i jeszcze ratusz. Nie mogę chyba pozwolić, żeby ratusz był taki obleśny, jak jest teraz, nie? No właśnie, jeszcze to wypieprzę. O, tu mamy przyprawę. Musimy ją zaraz podnieść. O właśnie, o to mi chodziło.
I mamy za mało pieniążków, żeby jeszcze postawić pracę tutaj. Fabrykę jakąś. Ale mamy dwie niebieskie przyprawy. To się ceni, to mi się przyda. Dostępne nowe narzędzia. No to wrócimy na matczyną planetę. Ale może zaraz. Fajnie, kupiliśmy tutaj układ słoneczny. Fajnie, przyda mi się. A co za tym idzie, ograniczamy wpływy tych kurde, różowych. Jest ich dosyć dużo, więc po kolei myślę, że jak będziemy ograniczać ich wpływy, to będzie fajnie. No proszę, no i mamy pomocnika. Fajnie. No i tak po kolei możemy zakładać te szlaki handlowe. Będziemy po kolei wykupywać układy słoneczne różowych. Chociaż myślę, że to nie będzie mój priorytet. Zapiszę sobie grę, żeby mi czasem tutaj nie wywaliło do Windowsa, jak to ma w zwyczaju robić od czasu do czasu. O, Aurora. Czy tutaj chcą coś ode mnie kupić? Handel. O, proszę, zobaczcie, jakie tutaj mają ceny dla różowej przyprawy. To się nazywa, kurczę, cena. Mamy 357 tysięcy. Strasznie fajne ceny. Kurczę, tak mi się to podoba. Ta różowa przyprawa jest niesamowicie cenna. O, a ci chcą kupić niebieską przyprawę, która jest średnio warta, ale kurczę, dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, że kupują. Tutaj wydobywa się znowu różową przyprawę, czy tam fioletową, kurczę, nie znam się na kolorach. To jest różowy, fioletowy, różowy chyba. Ale niczego ciekawego tu nie ma. Zatem może poszukajmy czegoś innego. Tutaj jeszcze niczego nie ma ciekawego.
O, a tutaj mamy już wieprzoraptor, ta? Jakieś tutaj faza cywilizacji tutaj gdzieś jest na tej planecie. Ale my chcemy tutaj tylko i wyłącznie znaleźć artefakt. Gdzie on może być? O, tutaj jest. O, fajnie. Nie wiem, co to jest. A, znowu jakaś skamielina. Fajnie. Zobaczcie, ludzie, jaki to jest dobry poziom tej planety. Ja pierniczę, naprawdę jest świetny. Warto by było ją przyjąć któregoś razu. Zobaczcie, można sobie wszystko zeskanować. Elegancko. Tyle rzeczy. Naprawdę, ludzie. O, tutaj można się naprawdę bardzo obłowić. Ta planeta bardzo kusi. Niesamowicie, powiem wam. Szczerze. No właśnie. I stało się to, o czym mówiłem, gra mi wywaliła znowu do Windowsa, tak więc to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało i trzymajcie się ciepło. Cześć!